Cześć mordeczki, przed Wami Wilczak trenuje, gdzie dzisiaj jesteśmy? W klubie La Playa w Warszawie. Fajne wydarzenie, z nami są siostry Bukowskie, z którymi zaraz sobie porozmawiamy. Ogólnie co się działo, jak to wszystko wyglądało, będziecie sobie mogli zaraz usłyszeć i będzie fajna rozmowa.
Multicase to szokująca różnorodność składników. W jednym opakowaniu jest 45 porcji zdrowia, czyli przez całe 45 dni będziesz totalnie zaspokajać swoje dzienne zapotrzebowanie na witaminy i suplementy.
Szybki strzał, bo koleżanka się uśmiecha, więc ją zaatakujemy. Jak masz na imię?
Cześć, Monika.
Jestem z ekipy Real Pharm Nutrition. Między innymi z tej firmy dostałaś jakieś tam upominki fajne.
Jasne. Suplemenciki.
Tak. Nie będę cię męczył pytaniami, króciutko, jak było, czy było fajnie, co dostałaś, czy tu wrócisz?
Szczerze mówiąc, jeszcze nie zaglądałam. Na pewno wrócę, bo to nie jest pierwszy trening z siostrami. Poznałyśmy się już jakiś czas temu.
Mhm.
Ale dają z siebie multum pozytywnej energii, fajnego kopa energetycznego, tak jak chyba było widać wcześniej.
Aha.
Jak widać też po nas, uśmiech pozostaje i myślę, że
Aha. A teraz dlaczego byłaś taka uśmiechnięta, do kogo pisałaś?
coś tam przeglądałam, jakieś zdjęcia, oj, tam do nikogo nie pisałam.
Dobra, okej, okej.
No też żałuję, że się skończyło, ale było naprawdę super. Byłam z moją córką, dałyśmy czadu, siostry są super, jeszcze lepsze od odżywek.
Jeszcze lepsze. <laughs> Jak to lepsze? Umawialiśmy się na odwrót.
Dzień dobry.
Witamy, witamy.
Chciałem zacząć bardzo miło, ale zaniepokoiło mnie jedno.
Co zrobiłam?
Tutaj koleżanka powiedziała, że sama piekła wszystkie ciastka, a ty co powiedziałaś? Że przepraszam bardzo, powiedziałaś, że razem piekłyśmy wszystkie ciastka, a ty co powiedziałaś? Nie, no.
Że ja.
Ja sama piekłam, wszystko sama piekłam.
Dobra, sprostowanie teraz do kamery. Słuchajcie, dużo rzeczy zrobiłam sama i dużo rzeczy zrobiła też sama Marsi, co daje efekt, że wspólnie zrobiłyśmy.
Ja po prostu zawsze mówię my. <laughs>
Nie no, tak mi się jakoś.
Together.
Ale akurat ktoś pytał o ciastka, ciastka robiłam ja, to o to chodziło. A tak to jeszcze mama nam pomagała przy cateringu, a ty nie próbowałeś nic.
No nie próbowałem, bo niestety dopiero teraz przyjechałem.
Musisz się załapać, coś jeszcze zostało.
Żałuję, że nie przyjechałem wcześniej. Troszeczkę sobie tam was podglądałem, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Niestety na trening nie zdążyłem. Chciałem wam pokazać, że dam radę, ale może dam radę kiedy indziej. Pochwalam się, co dostałeś.
BCAA, tutaj o smaku pomarańczki, Na pewno przydatne.
Tak jest. Aha.
Do tego shakerek.
Bardzo ładny, biały, czyściutki.
Biały, widziałam, że jeszcze czerwone były, także można sobie gdzieś tam wymienić w paczce.
Aha. Mhm.
I tutaj jakieś
Próbeczki, białeczko.
białeczko najprawdopodobniej, po treningu idealnie.
Na co dzień fit, jemy zdrowo, odżywiamy, tak?
Oczywiście, oczywiście.
I bardzo mi się podoba. Dziękuję ci bardzo i mam nadzieję kiedyś do zobaczonka.
<laughs> Dzięki śliczne. Piona.
Pa. Skąd się wziął pomysł na całe wydarzenie? Kiedy się wziął ten pomysł, bo tego nie wiem. Nazwy tutaj ładnie mamy.
Nie produkuje się.
Dobra, Marysia, zacznij.
Wydarzenie to wakacyjne wyzwanie motywacyjne, czyli Fit Summer Challenge, w którym chciałyśmy pokazać wszystkim naszym odbiorcom, że zacząć można w dowolnym momencie, nawet w wakacje, czyli w okres, w którym większość z nas gdzieś tam się leni. Wydarzenie zaczęło się 1 lipca i z końcem tego miesiąca, z końcem lipca dobiega końca. Właśnie tutaj był wielki finał tej akcji. Oprócz warsztatów odbył się również nasz trening, który jest autorską formułą. Jest to set treningowy z bardzo motywacyjną i pobudzającą muzyką, który jest w sposób odpowiedni podzielony na części. Przy pomocy dzwonków są również części przerwy, gdzie można spokojnie napić się wody, więc ta formuła jest na pewno bardzo wesoła i przyjemna. Dla nas przede wszystkim sport to zabawa, sport to przyjemność i my chcemy dotrzeć do osób, które myślały, że nigdy nie będą trenować, że sport totalnie nie jest dla nich. I takich ludzi z nami jest najwięcej, którzy mówią nam: ej, myślałam, że ja totalnie się do tego nie nadaję, a z wami mi się udaje. I o to chodzi, żeby się tym bawić.
Dodatkowo zależało nam właśnie na wsparciu ze strony partnerów, dlatego jednym z partnerów jest właśnie Real Pharm Nutrition. Bardzo się cieszymy, bo naszym dziewczynom mega się spodobały produkty. Właśnie nam mówiły, że totalnie nie miały pojęcia.
Miały okazję sobie zobaczyć, prawda?
Tak, jasne.
Nie tylko reklamę gdzieś tam w social mediach, tylko na żywo, jak to wszystko wygląda.
Jasne. I drugą takim ukłonem naszym w stronę uczestniczek było to, że przygotowałyśmy właśnie dla nich mały poczęstunek według naszych przepisów autorskich. Swoją drogą przepisy już wkrótce będziecie mogli znaleźć w książce, którą wypuścimy.
O, proszę.
Tak, zdradzamy tajniki. <laughs> Ogólnie była super zabawa, piękna pogoda, prawie jak na wakacjach <laughs> w jakiejś Hurgadzie.
No dokładnie. Zobaczcie, jest późna już godzina, a słoneczko dalej sobie ładnie świeci.
Tak.
Fajny jest ten pomysł, bo jeszcze chyba nie spotkałem się z czymś takim, żeby ktoś sam piekł rzeczy na swoją imprezę, więc no myślę, że jest rewelacja, prawda? No bo...
My zawsze staramy się zachować taki bardzo kameralny klimat, przychodzić do ludzi z tej samej pozycji, nie wywyższać się, mówić im, że jesteśmy takimi samymi dziewczynami, jak one, też byłyśmy kiedyś w tym samym miejscu, zresztą jak każdy z nas, każdy kiedyś zaczynał. I wydaje mi się, że ludzie, którzy wstydzą się trenować, to nie są osoby z góry skazane za niepowodzenie, tylko czasem muszą trafić na odpowiednie wydarzenie, na odpowiednią osobę, która im powie albo poda rękę i powie, chodź, dasz radę.
Córeczka ile ma lat? I ma na imię?
11, to już pannica, Oliwia.
I czemu jej tutaj nie widzę nigdzie?
A bo stoi tam.
Ile ma? Gdzie stoi tam?
11 lat.
No to zapraszamy córeczkę.
Nasze treningi są takie bardziej na spalanie tkanki tłuszczowej, taneczne, ruchliwe, właśnie takie plenerowe.
Bo sport to zdrowie po prostu.
No tak. <laughs>
Pytanko mam jeszcze takie, czy planujecie w przyszłości oczywiście takie imprezki następne i czy ja będę na taką imprezkę zaproszony i wam pokażę, że jak ktoś waży 100 kilo, to też da radę skakać przez godzinę.
Na pewno, na pewno. Już właśnie mówiłyśmy dziewczynom, że się szykujemy na jakąś jesienną albo zimową reedycję. Zważywszy na zainteresowanie, będzie, że bardzo mile zaskoczony. Myślę, że trening ci się spodoba.
Okay. Ja jestem, wydaje mi się, że w miarę sprawny, nie skupiam się tylko i wyłącznie na sportach siłowych, więc myślę, że dam radę.
Na razie nie zdradzam więcej, ale chciałbym, żeby to było coś takiego, że ja przychodzę do was, a ja troszeczkę pomęczę was, ale oczywiście tak, żeby było fajnie. Mam nadzieję, że taki challenge ode mnie przyjmiecie.
Bardzo chętnie.
Przyjmujemy.
Kiedy i jak, gdzie, to naprawdę
Challenge zaakceptowany.
bardzo mnie to cieszy. Coś jeszcze miłego na koniec?
Życzymy wszystkim miłego weekendu, bo dzisiaj mamy sobotę. Nam się chyba należy jakiś procent wieczorem, bo dobrą robotę zrobiłyśmy.
Nie no, żartujemy.
Kurde, ja dzisiaj zostaję w Warszawie. <laughs> Chodź tutaj koło mamy. Hop, hop. Przedstaw nam się jeszcze raz ładnie.
Oliwia.
Oliwia jest bardzo nieśmiała, za to mama jest bardzo śmiała.
Nadrabiam zaraz dwie.
Tak jest, tak jest. Czy trenowałaś? Ćwiczyłaś? Bawiłaś się?
Tak.
Dostałaś nagrody?
Tak.
A jakie odżywki są najlepsze? Real Pharm?
No dawaj.
Jejku, jest taka zawstydzona.
Pomyślała sobie.
Ona jest taka zawstydzona, że aż się spociłem.
Brakuje jej słów, tak.
Tak jest. Mam nadzieję, że do zobaczonka i dziękuję wam bardzo. Piąteczka.
Dzięki.
I nie wstydź się, ja cię nie zjem.
Życzymy wszystkim dużo, dużo motywacji. Widzimy się w kolejnych edycjach. I dziękujemy Wam, że ta edycja spotkała się z takim zainteresowaniem, że tak aktywnie się do nas przyłączaliście, że wspólnie się bawiliśmy, trenowaliśmy, motywowaliśmy i przede wszystkim mieliśmy stały kontakt.
Buziaki.
I przede wszystkim wygląda to, jakbyśmy byli gdzieś za granicą, a nie w Warszawie.
Tak. A nie w Polsce. <laughs> Ale Polska też jest spoko.
Bardzo wam dziękuję.
Dzięki, Piona. Już myślałam, że mi tak walniesz.
Testo Booster. Jedyny taki booster testosteronu. Połączenie 8 wyciągów roślinnych z DDA, cynkiem, magnezem, krzemem i wapniem. Sucha masa mięśniowa na wyciągnięcie ręki.